Cześć, witajcie na kanale Fani Klocków, czyli na kanale dla dorosłych fanów LEGO. Ja nazywam się Tomek i dzisiaj będzie o tym, co grzeje nas najbardziej, czyli gdzie i jak kupować klocki LEGO, żeby wyszło jak najtaniej. Ceny zestawów różnią się w zależności od pór roku. Generalnie najtaniej jest w drugim i trzecim kwartale, czyli w miesiącach wiosenno-letnich, kiedy to dostępność setów jest największa. Fabryki LEGO pracują pełną parą cały rok, ale z uwagi na dużo mniejsze zainteresowanie produktami LEGO, powiedzmy od kwietnia do sierpnia, duzi dystrybutorzy oferują wtedy zestawy w naprawdę dobrych cenach. Ostatnio mamy jakieś szaleństwo, sklepy prześcigają się w najniższych cenach. Kiedy wydaje się, że zestaw, szczególnie w kontekście zbliżających się podwyżek, nie może być już tańszy, to pyk i mamy kolejną promocję. Tylko skąd na to brać? No ale to już indywidualna sprawa każdego z nas i ja Wam pokażę, gdzie takich promocji szukać. Strona LEGO i LEGO Story. Tak, wiem, że to może dziwnie brzmi, bo przecież LEGO sprzedaje po cenach katalogowych, więc jaki to interes. Ale czasem warto kupić u źródła. Coraz więcej setów jest w wyłącznej dystrybucji Duńczyków, więc nie dostaniemy ich poniżej cen katalogowych. Niektóre sety są też chwilowo lub dłużej niż chwilowo niedostępne i wtedy ich cena na Allegro może rosnąć dość gwałtownie, a to jest okazja na szybki flip. Nieraz po kilku dniach czy tygodniach na takim dealu można zarobić kilkanaście, a czasem nawet kilkadziesiąt procent. Mamy tu chociażby przykład z zeszłego roku, Kevin sam w domu, czystego DeLoreana. W wyszukiwaniu takich okazji pomoże Wam zakładka LEGO w strefie okazji, oczywiście w aplikacji Fani Klocków. Macie tu codziennie aktualizowaną listę zestawów, które opłaca się kupić po cenach katalogowych właśnie od LEGO. Dodatkowo posiadając konto VIP, które zakładamy za darmo, za zakupy dostajecie punkty. Można przyjąć, że za każde wydane 100 zł przy kolejnych zakupach jest 5 zł taniej. Tak więc zestaw za 1000 zł to 50 zł zniżki. Nie zapominajmy też o okresowych promocjach, jak podwójne punkty VIP czy gratisy, które nawet w szybkiej odsprzedaży też swoje potrafią kosztować. Mamy ostatni przykład leśnej kryjówki, którą dziś można sprzedać za prawie 300 zł. Obecnie najbliższa szansa na konkretny flip to oczywiście zamek, który już na początku sierpnia trafi do sprzedaży. Nie wiemy jeszcze, jaki będzie limit na jedno konto, ale te dwie sztuki pewnie będzie można zamówić. Nie jest tajemnicą, że duzi dystrybutorzy, którzy mają największe wolumeny sprzedażowe, mają też najlepsze rabaty od LEGO plus okresowe bonusy i gratisy, więc finalnie mogą oferować klocki w najniższych cenach. W tym roku na polskim rynku rządzi Amazon, który patrząc całościowo oferuje wiele popularnych setów pod inwestycje w najlepszych cenach. I tak, często gigant z USA robi takie wrzutki, wtedy to można obkupić się pod sufit. Oczywiście takie oferty szybko znikają, więc trzeba trzymać rękę na pulsie. Do przeglądania tego, co w danym momencie opłaca się kupić, polecam ponownie strefę okazji w naszej aplikacji, gdzie kilka razy dziennie są aktualizowane ceny.
Minusem Amazona jest ograniczona dostępność. Spora część zestawów ma nałożone limity. Zamówić można od 2 do 3 sztuk. Jakość przesyłki z Amazona mogłaby być też lepsza. Czasem dostajemy sfatygowane pudełka, no ale trzeba się z tym liczyć. Na szczęście są w miarę sprawne zwroty. Przypominam, że między 12 a 13 lipca będzie pierwszy w Polsce Amazon Prime Day, czyli 2 dni dzikich promocji, także na zestawy LEGO. Żeby skorzystać z promocji, trzeba mieć wykupione konto Prime. Koszt to 49 zł rocznie, ale jest 30-dniowy okres próbny, po którym można zrezygnować. Link do założenia takiego konta znajdziecie w opisie filmu. Kolejny sklep, który warto śledzić, to Alto. Podobnie jak w Amazonie mają tu wszystko, w tym bardzo bogaty wybór klocków LEGO. I tak ich oferta regularna w większości nie jest zła, można sobie czasem coś kupić, ale Alto ma dość często fajne promocje, na przykład 10% taniej od aktualnych cen, co wtedy już czyni ich ofertę bardzo atrakcyjną. Czasem przy takich promocjach wprowadzają limit jednej czy dwóch sztuk na zestaw, ale czasem nie. I tak właśnie było ostatnio, kiedy to do koszyka można było ładować nawet po kilkanaście zestawów w rzadko spotykanych cenach. Do plusów Alto trzeba zaliczyć obsługę, mają chyba najszybszą infolinię na świecie, do tego sprawnie rozwiązują wszelkie problemy z reklamacją. Reklamacje oczywiście dotyczą najczęściej stanu pudełek, które czasem przyjdą pogniecione, wtedy na koszt sklepu można zwrócić trefny towar. Ale ogólnie pakowanie, jak i szybkość wysyłki na plus. Oczywiście kolejnym linkiem na radarze poszukiwacza okazji muszą być dedykowane porównywarki cenowe jak Promoklocki czy Z Klocków. Znajdziecie tam aktualizowane kilka razy dziennie ceny z listą miejsc, gdzie dany zestaw kupimy obecnie najtaniej. Za pośrednictwem takich porównywarek łatwo można kontrolować ceny na Allegro, które jest nieocenionym dostarczycielem taniego towaru. Oprócz ofert sprzedawców indywidualnych, którzy często nie wystawiają faktur, mamy też sporo sklepów jak Duty Free, Klocki.com czy Top Toys. To jedni z największych polskich dystrybutorów, a jednocześnie sprawdzeni sprzedawcy. W topowych miejscach w porównywarkach wyskakują też często inne sklepy i tu trzeba wspomnieć o Smyku, jatu.eu, Królestwie Dzieci, ProShopie czy Planecie Klocków. Tam też często można kupić wiele pozycji w atrakcyjnych cenach. Z kolei jak chcecie przyciąć parę stówek na szybkim flipie, można zrobić zakupy na Bricklinku, czyli największym marketplace'ie z klockami LEGO. Tu co prawda, uwzględniając drogą przesyłkę z zagranicy, nie ma wielu fajnych ofert z bieżącej oferty, ale za to można znaleźć tak zwane EOLE w dużo niższych cenach niż w Polsce. Na zachodzie konkurencja resellerów jest większa, więc i nieprodukowane już zestawy można wyrwać taniej. Przykładów jest mnóstwo, chociażby modulary, nieraz tańsze o kilkadziesiąt procent. W tym celu warto ponownie skorzystać z aplikacji Fani Klocków, gdzie jest wyszukiwarka takich właśnie perełek na Bricklinku. Macie tu pokazaną szacunkową cenę rynkową w Polsce i cenę, za jaką można kupić zestaw za granicą. Jest też poglądowy zysk, niektóre są nawet czterocyfrowe, ale pamiętajcie, że to jest tylko statystyka i raczej nie jest tak, że kupicie Gwiazdę Śmierci za te 3000 zł i potem od razu sprzedacie na polskim rynku za prawie 4700, ale i tak można swoje zarobić. Jeszcze co mi przychodzi do głowy, to różnego rodzaju grupy na Facebooku Kupię, sprzedam Lego, gdzie wybór, jak i ilość zestawów mamy mocno ograniczone, ale czasem trafią się posty typu sprzedam kolekcję na przykład za 10 tysięcy złotych. Wtedy nieraz możemy kupić sporo setów w naprawdę dobrych cenach.
Tak więc okazje są jak tramwaje i na tym rynku ich nie brakuje. Trzeba tylko trzymać rękę na pulsie i mieć portfel z gumy. Jeżeli czegoś Wam zabrakło, dajcie znać w komentarzach, gdzie Wy szukacie ciekawych ofert na klocki LEGO. To tyle na dziś. Dzięki za uwagę. Jeżeli ten odcinek był dla Ciebie pomocny, daj łapkę w górę, zostaw suba, a my widzimy się już niedługo. Cześć!